Lila pracuje jako kelnerka na wielkim statku wycieczkowym. Pewnej nocy po zamknięciu restauracji dziewczyna znalazła na podłodze drogi zegarek. Ogłosiła to przez radiowęzeł i trzy osoby pojawiły się, by go odebrać. Robert pokazał Lili skórę bez opalenizny na nadgarstku i poprosił o zwrot zegarka. Marysia powiedziała, że pamięta, jak upuściła zegarek przy wejściu do restauracji i teraz chce go z powrotem. A Zuzia spytała, czy ze zegarkiem wszystko w porządku i czy działa. Lila stwierdziła, że zegarek musi należeć do Zuzi. Dlaczego? Masz dziesięć sekund na odpowiedź. Ślad na zegarku Roberta jest za mały w porównaniu do rozmiaru zegarka, który znalazła Lila. A skoro Marysia pamiętała, gdzie upuściła zegarek, dlaczego go nie podniosła? Zuzia wie, jak drogi jest jej zegarek i bała się, że się zepsuł. Julka i Michał wyszli na halloweenową imprezę. Chłopak stwierdził, że dziewczyna na pewno nie odważy się wejść do opuszczonego studwudziestoletniego zamku po drugiej stronie miasta. Plotka głosi, że kiedyś mieszkał tam szalony naukowiec. Julka bez namysłu wybrała się w to miejsce. Dotarła do zamku o trzeciej nad ranem. Drzwi były otwarte, a kiedy weszła do środka, pojawił się szalony naukowiec i powiedział jej: mam dla ciebie zagadkę. Jeśli odpowiesz poprawnie, pozwolę ci odejść, a jeśli ci się nie uda, będę przeprowadzał na tobie eksperymenty naukowe. Kula ma ich trzy, okrąg dwa, a punkt ma zero. Co to jest? Masz dziewięć sekund na odpowiedź. Wymiary! <laughs> Michał wyszedł z pracy i szedł przez ciemny parking podziemny, żeby dostać się do swojego samochodu. Kiedy do niego podszedł, zobaczył zamek na czterocyfrowy kod PIN. Patrzył z niedowierzaniem, aż tu nagle pojawił się jego szef i powiedział: chcę się przekonać, czy jesteś na tyle inteligentny, żeby zasłużyć na awans. Masz tylko jedną próbę. Jeśli odgadniesz kod, jutro przeniosę cię do biura dyrektora. Szef dał Michałowi kartkę, na której było napisane: kiedy ostatnio był rok, który jest taki sam do góry nogami. Michał zaczął rozmyślać o wszystkich latach wstecz i następnego dnia dostał awans. Masz osiem sekund na odpowiedź. Skup się. To rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty pierwszy. Zosia przyszła do studia tanecznego na próbę i odkryła, że jej instruktor leży nieprzytomny na podłodze. Obok niego leżał potłuczony wazon. Ktoś musiał uderzyć go w głowę. Zosia zadzwoniła po detektywa Adamczyka, a kiedy mężczyzna przybył na miejsce, stworzył listę trzech podejrzanych, którzy tego dnia wchodzili do studia. Witek, drugi instruktor, powiedział, że nagle wypadła mu prywatna lekcja z jakąś celebrytką i wyszedł, zanim ktokolwiek zdążył pojawić się w studiu.
Maciek, zawodowy tancerz, powiedział, że wziął tydzień wolnego i dziś przyjechał, żeby oddać klucze instruktorowi tańca, ponieważ zostawił je w torbie, kiedy wychodził do domu. Tancerka Sabina powiedziała, że miała dziś zajęcia, ale kiedy przyszła do studia, nie widziała nikogo przez okno, więc stwierdziła, że było zamknięte. Detektyw Adamczyk doskonale wiedział już, kto kłamał. A ty masz siedem sekund, żeby się domyślić. To była Sabina. Jej palce są owinięte bandażami. Musiała skaleczyć się, kiedy rozbiła wazon na głowie instruktora. Łucja wracała do domu z restauracji. Rozmawiała przez telefon z siostrą i poszła na skróty przez dość przerażający park. Nagle ktoś zaszedł ją od tyłu i wyrwał jej torebkę. Próbowała gonić złodzieja, ale było za ciemno i zdołała tylko zobaczyć, jak jakaś postać wchodzi do kina. Łucja weszła za nią i kiedy znalazła się w środku, zobaczyła, że stoją tam trzy dziewczyny. Zaczęła je przepytywać. Pierwsza z nich powiedziała, że dopiero co przyszła i czeka na swoją koleżankę. Przyznała, że ma wielką torbę, bo przemyca do kina przekąski. Druga dziewczyna powiedziała, że przegapiła film, bo ma złamaną nogę i trochę jej zajęło, żeby tu dotrzeć, więc czeka na kolejny seans. A trzecia powiedziała, że wracała od koleżanki i chciała zobaczyć, co grają w kinie. Łucja przyjrzała się im uważnie i od razu się domyśliła, która z nich skłamała. A ty masz sześć sekund, żeby odgadnąć. To była dziewczyna ze złamaną nogą. Ma lewą nogę w gipsie, ale zamiast trzymać kulę po lewej stronie, żeby podpierać osłabioną część ciała, ona trzyma ją po prawej. Alex był w parku i robił zdjęcia drzewom i kwiatom na konkurs fotograficzny. Kiedy skończył, położył aparat na ławce i zaczął rozmontowywać sprzęt i pakować go z powrotem do samochodu. Nagle usłyszał, że ktoś biegnie, a jego aparat zniknął. Zobaczył, że złodziej wsiada do niebieskiego samochodu. Alex zebrał wszystkie rzeczy i rzucił się za nim w pogoń. Zobaczył, że ten ktoś zaparkował przed restauracją. W środku siedziały trzy osoby. Czy wiesz, kto z nich jest rabusiem? Masz pięć sekund na odpowiedź. To mężczyzna, który siedzi po prawej i przegląda menu. Pozostałe osoby już jedzą, a to znaczy, że przebywają w restauracji od dłuższego czasu. Sara i Michalina wybrały się na zwiedzanie opuszczonego zamku. Kiedy weszły do środka, drzwi zatrzasnęły się za nimi i zapaliły się światła. Przed nimi pojawiło się troje drzwi. Dziewczyny muszą wybrać odpowiednie przejście, jeśli chcą wyjść stamtąd żywe. Za pierwszymi drzwiami znajduje się głodny krokodyl, który nie jadł już dwa i pół roku. Drugie przejście jest wypełnione lawą z wulkanu, który wybuchł dwa tygodnie temu. A za trzecimi drzwiami znajduje się ogromny zbiornik z morską wodą, w którym pływa rekin wielorybi. Masz cztery sekundy, by wybrać przejście.
Krokodyle potrafią przetrwać trzy lata bez jedzenia, a dobrze odizolowana lawa może pozostać gorąca przez kilka miesięcy. Najlepszą opcją jest rekin wielorybi, mimo że to rekin nie atakuje ludzi. Teodora grała główną rolę w filmie. Sceny kręcono na bezludnej wyspie, żeby nikt nie zakłócał produkcji. Dzień przed zdjęciami Teodora została znaleziona nieprzytomna w swojej przyczepie, a jeden z członków ekipy filmowej zadzwonił po detektywa Malinowskiego. Mężczyzna przesłuchał czterech podejrzanych. Producent powiedział, że szukał na wyspie nowej lokalizacji z jeziorem i nie rozmawiał z nikim przez cały dzień. Scenarzysta przyznał, że nanosił poprawki do scenariusza i siedział w swojej przyczepie. Operator kamery stwierdził, że testował swój sprzęt, kiedy podszedł do niego jakiś obcy człowiek i zapytał go o drogę, więc pospieszył mu z pomocą. Reżyser siedział na plaży i spisywał notatki na temat detali, które chciał dodać do filmu. Detektyw Malinowski po trzech sekundach domyślił się, czyja to sprawka. A ty? Winny jest operator kamery. To była bezludna wyspa, więc z pewnością nikt nie potrzebował tam pomocy. Anna jest właścicielką restauracji wegetariańskiej. W dniu otwarcia knajpy zaprosiła całą rodzinę na wspólne świętowanie. Jej siostra pojawiła się pierwsza, ale znalazła Annę nieprzytomną na podłodze w jej biurze. Od razu zadzwoniła na policję, a funkcjonariusze przesłuchali każdego, kto tego dnia wszedł do restauracji. Elektryk powiedział, że przyszedł upewnić się, że wszystko działa jak należy. Sprzątacz powiedział, że był na zmianie, ale przed wyjściem do domu widział, że z Anną było wszystko w porządku. Szef kuchni powiedział, że ostrzył noże na stanowisku do przyrządzania mięsa. Policja aresztowała kucharza. Dlaczego? Masz trzy sekundy, by udzielić odpowiedzi. To restauracja wegetariańska. Nie ma w niej stanowiska do przyrządzania mięsa. Słynna piosenkarka Joanna pojechała za granicę na swój pierwszy koncert. Zameldowała się w hotelu i poszła dać swój pierwszy występ. Kiedy wróciła do pokoju, odkryła, że zniknęła jej cała biżuteria. Artystka zadzwoniła na policję. Funkcjonariusze sprawdzili monitoring, ale okazało się, że tej nocy nikt nie wyszedł z hotelu. Osoba, która ukradła biżuterię, nadal znajdowała się w środku. W hotelu były tylko trzy osoby. Mateusz powiedział, że nie mógł spać, więc całą noc siedział w holu i czytał książkę. Jarek, hotelowy menadżer, powiedział, że oglądał na zapleczu telewizję, bo i tak nie było ruchu. Małgorzata powiedziała, że wybrała się do hotelowego basenu, żeby popływać w samotności. Policja wiedziała, kto skłamał. Masz dwie sekundy, żeby odpowiedzieć.
Małgorzata. Hotelowe baseny zamyka się w nocy, żeby wykonać prace konserwacyjne. Jeremy i jego żona są milionerami. Mają trzech synów i dwie córki. Wszystkie dzieci pojechały razem na obóz, a para miała wolny weekend, żeby się zrelaksować. Kiedy wstali następnego dnia, okazało się, że wszystkie pieniądze z ich sejfu zniknęły. Zadzwonili więc na policję. Kiedy policjanci przybyli na miejsce, przesłuchali trzy osoby, które tego ranka były w domu milionerów. Lokaj powiedział, że mył samochód po tym, jak odwiózł dzieci na obóz. Kucharz powiedział, że przygotowywał śniadanie dla całej rodziny. Sprzątacz stwierdził, że szybko uwinął się tego dnia ze sprzątaniem i wcześniej wrócił do domu. Policja w sekundę odgadła, kto kłamie. Czy tobie też się uda? To był kucharz. Skoro dzieci były na obozie, nie musiał przygotowywać śniadania dla całej rodziny.